O, jaki piękny dzień na Wojanowicach, spójrzcie! A wiecie, dlaczego jest tak piękny? Bo przyszła do nas jakaś wiadomość od Ptycha o tym, że ma nowy wynalazek. Patrzcie na to. Wojan, odkryłem niesamowity wynalazek. Dawaj do mnie, Ptyś. Widzicie? Ptyś powiedział, że ma jakiś mega wynalazek, a jak Ptyś wynalezie coś ciekawego, to to jest niesamowita rzecz. Tak, na przykład e, przydałoby się wynaleźć automatyczne zamykanie drzwi, żeby moje koniki nie uciekały, bo one tutaj niebezpiecznie by było, jakby uciekły. Więc chodźmy szybko do Ptycha, jestem bardzo ciekaw, co takiego wymyślił. O, i patrz, co ja mam w ręce w ogóle, spójrzcie. My na pewno wynaleźliśmy nowe maskotki Wojana, które są przepiękne. Spójrz na to, jaka piękna maskotka, ona się tak mi podoba normalnie. Wbijajcie na wojanshop kropka p l, sprawdzajcie również kolorowanki Wojan Team i znacznie więcej rzeczy, które mamy dla was tam przygotowane. Okej, a my e, idziemy do e, Ptycha, halo, halo, o, ha, ho, halo, halo.
Witam serdecznie, zobacz, co ja mam w łapce.
Ej, jaka kozacka rzecz! Brelok Ptycha też dostępny na Wojan Shop.
Aha.
Właśnie tak, widzowie, jak chcecie breloczek nas wszystkich, to możecie kolekcjonować. Która jest Ptycha na przykład. O, to co tam, Ptycho?
To prawda, to prawda.
Jaki wynalazek? Pisałeś o wynalazku jakimś strasznym.
No, to jest taki wynalazek, że jak go zobaczysz, to normalnie powiesz wow, kopara opadnie, nie?
Ej, dobra, już się nie mogę doczekać.
Dobra, chodź do mnie na górę, chodź na górę, patrz.
A, do góry, okej, dobra, co tutaj jest przygotowane?
To jest moje laboratorium i tu są przygotowane skrzynki i tutaj w tej środkowej jest pierwszy wynalazek.
Uuu. Uuu. Pierwszy wynalazek? Dobra, e, dobra, hasło pięć sześć osiem dziewięć.
<laughs> Nie no, to, to nie jest takie hasło.
Nie działa.
Podpowiedź, jest to hasło związane z nubkiem.
Związane z nubkiem?
No, bardzo związane z nubkiem, więc ono jest łatwe na to, wiesz.
Ej. O. Jed- I łatwe, dobra. Jakie, widzowie, może być hasło związane z nubkiem, wiecie? Bo mi coś do głowy podchodzi. Dobra, uwaga, piszemy. Jeden, dwa, trzy! Sprawdzamy, uwaga! Ej, mamy!
Uuu, udało się!
Ej, najprostsze hasło to oczywiście hasło nubka. Ej, co to jest? Żelazny wykrywacz metalu? Wykrywa rzadkie przedmioty. Ty, biorę wszystkie, stary, i, i trzymaj w takim razie.
Uuu, ej, to daj, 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 o, dobra.
O mygy, ej, co jest?
Patrz to! Mam normalnie ding, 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 ding.
Ej, i, i, i tu można, i tu można szukać jakichś przedmiotów sobie, to wykrywa jakieś przedmioty mocne?
No, będziemy po prostu chodzili po Wojanowicach i po prostu znajdziemy jakieś przedmioty, które są zakopane przez tysiąc lat.
O, dobra, dawaj, stary, lecimy w takim razie. Szukam przedmiotów, czekaj, e, halo, pik, pik, robi jakiś pik, pik.
O, pik, pik.
Nie robi żadnego pik, piko.
Tutaj na razie nic nie słyszę, nic nie słyszę.
Ej, ej, słyszałem, czekaj, gdzieś chyba w tamtym kierunku mi pika.
O, słyszysz?
Dobra, czekaj, idę w tamtym kierunku. O, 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 słyszę pikanie!
O, dobra, dobra, dobra.
A! Kolorowanka Wojan Team! Kolorowanka przedstawia nasze wszystkie postacie, które możecie kojarzyć z różnych ciekawych przygód na Wojanowicach, ponieważ nie jest to zwykła kolorowanka. Znajdziecie w niej uchwycone najlepsze historie z Wojanowic. Ciekawe, czy będziecie wiedzieli, z jakich one są odcinków. Także kolorując ją, tak jakby przechodzicie do świata Wojanowic, jakbyście w nich byli. Razem z nami takich przygód jest aż dwadzieścia osiem w całej kolorowance, więc na pewno taka kolorowanka zajmie wam nieco czasu, żebyście mogli ją całą uzupełnić. Także wbijajcie na Wojan Shop i pamiętajcie, że do każdego zamówienia dostajecie takie zdjęcie z ręcznie podpisywanym moim autografem za darmo, więc jak na przykład kupicie taką kolorowankę, to Razem z nią dostajecie kozackie zdjęcie. Dostajecie jeszcze za darmo pakiet kozackich naklejek. Do tego warto robić zakupy na Wojan Shop, bo jak widzicie, dostajecie masę niesamowitych rzeczy. Także wbijajcie, pierwsza linia w opisie.
O!
Czekaj, ewidentnie przy tej róży słyszę pikanie bardzo mocne.
<laughs> To może ta róża.
Co tam może być, ptycho?
Ty, to musimy, to mu, nie wiem, no musimy wykopać i sprawdzić w takim razie.
Dobra, wykopujemy, dawaj, sprawdzamy. O, to jest stone, czekaj, wykopię naokoło całe.
Dawaj, kopiemy.
Dobra, gdzie to może być?
O, dobra, dobra.
Gdzie to może być? Ej! Ej!
Ej!
Ej!
Nie, dobra, tego się nie spodziewałem, to i to.
Co jest grane? <gasps> Co tu robię ja pod...
O nie.
Co? Ej!
Co to jest w ogóle?
Halo, chwileczkę. Przecież... Ej, ja tutaj jestem, halo.
No właśnie, to, to nie jesteś ty.
Kto posadził tu mojego klona? Czekaj.
E, nie wiem, to trochę dziwne w takim razie.
<gasps> Wykopałem mojego klona!
<laughs> Co jest?
Ej, dobra, ten wykrywacz ewidentnie wykrył coś bardzo, bardzo mocnego. Ja, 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 ja tu...
No, faktycznie.
Ja tu nie wiem, co teraz zrobić. E, dobra, mam jakiś stary, mam swoją postać jakąś. O co chodzi?
<laughs> Może się postawić pewnie na ziemię, albo ją nosić, albo no nie wiem.
Stop, nie ruszajcie Wojana, nie ruszajcie Wojana, oddaj go!
Ej! Ej!
Oddaj
Ej!
Jak on...
Wojana, oddaj Wojana!
Noobek, to jest twój?
Nubek!
O, o, tak, to jest Wojan prawdziwy, oddaj go, ty fałszywcu!
Co?
Ty go zgubiłeś kiedyś, czy co?
No i o co chodzi? Noobek.
<laughs> Wojan nie żyje!
A...
<laughs> Noobek, ale to ja tu jestem żywy, to wykrywacz, wykrywacz nie kłamstw, tylko e, rzeczy metalu znalazł.
<laughs> Nubek! Metalu, albo innego rzeczy, no.
Nie wiem jak.
Ty jesteś fałszywy, Wojan nie żyje!
Ej! No ja jestem
A czekaj.
Co ty gadasz, Nubek? To jest, to jest prawdziwy to i
prawdziwy.
Co?
to.
No patrz, mam maskotkę swoją, zobacz, to ja.
I co ty tam masz?
Ja.
Ej, faktycznie, a co tam masz w ręce?
A, zobacz, Noobek, wykrywacz rzadkich rzeczy, rzadkich przedmiotów.
A.
Może wykrywać niesamowite rzeczy.
Eee.
Dobra, chodźcie, szukamy kolejnych rzeczy, co wy na to?
Dobra, szukamy. Tu, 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 tu.
Mhm, dobra, czy coś tutaj? Nie, nic nie słyszę.
Mi na razie nic nie pika.
Mhm.
A ja też mogę to używać?
Też, też, sprawdzaj, szukaj.
No tak, tak.
Ej! Ej!
Pika, pika, pika.
Pika mi coś, pika gdzieś tu. Ej, ej, teraz mi pika najbardziej, pika najbardziej mi tu.
Gdzieś tu, no. Tutaj właśnie, w tym miejscu.
Tak, chyba gdzieś, e, to jakaś tutaj chyba pochodnia?
Ojo.
Pod pochodnią gdzieś coś jest?
Pod pochodnią? To czekaj, trzeba kopać.
Dobra, słuchajcie, zaczynamy kop...
Hmm.
Ej!
A!
Co jest?
Co to?
To jest tu.
Wykopałem.
Lawę wykopałeś?
Dobra.
Dziwne.
Noobek.
Ej, daj to, wy- chcę to zobaczyć.
Ej!
Aaaa!
Au!
Ej, co?
Ej, to jest.
Co?
Noobek, ty czemu nie palisz się? Czekaj, o!
To chyba
To jest fejkowa
Co?
nie jest ta woda. Ej, pa!
lawa! Ej!
Patrz, tutaj, tutaj coś jest.
Ej, co tam jest, chłopaki? Mam tam wejść czy co?
Zobacz.
<gasps> Ej, ale uważajcie, żebyście nie spalili tego przedmiotu.
Pa parasolka.
U, udało się.
O, mam! Patrz!
Nie, parasolka.
Parasolkę mam!
Ty masz
Co jest?
Okej.
parasolkę.
Ja chcę stąd wyjść teraz, ja chcę stąd wyjść. O.
O, dobra, dobra, jo, ale fajne.
I czekaj, sprawdźmy, czy działa. Ej, jak powoli opadam!
Ale
<laughs>
Ej, dobra, super to jest.
fajne, to było... To było cały czas schowane.
Mega, ej. Taka, no, taka parasolka znaleziona, bardzo fajna. Zobacz, woo!
Ej, super, no faktycznie.
I można tak cały czas, woo! Dobra, fajne to jest.
Ej, chłopaki, czekajcie, bo ja chyba coś mam, coś mam chyba.
Co masz?
Co?
Co masz?
Czekaj, gdzieś mi tutaj coś pika.
Gdzie ty jesteś?
Chodźcie ko- koło domku, tutaj, koło mojego domku.
Jestem, jestem, no, co ci pyka?
Tu, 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 tu gdzieś tu.
Co ci? Ty, kolejna róża!
Ła, ła, czekaj, zniszcz to.
Dawaj, kopiemy, sprawdzamy, co jest w środku.
Ej.
Ej!
Ej, ej. Co to jest?
Ej, jakaś elytra, ty!
Co to?
To jest...
Ognista elytra!
Ej, poka- weź to załóż.
Czekaj, zakładam.
Masz fajerwerki?
<gasps> Mam! Dobra.
Co ona daje? Ona wygląda jakoś inaczej.
Dawaj.
Ognista elytra, uwaga, aktywuję!
Ej, jak ona inaczej wygląda. Ciekawe, czy ma jakieś specjalne umiejętności.
Stary. Inaczej, ale plus trzy do zbroi po prostu chyba daje.
Aha, no to takie...
Ale nie.
Ej, a ja mam pomysł. Może pójdziemy koło mojego domku, o.
Zwykła nie daje. Ta, czekaj, ale ja bym najpierw poszukał kolejnego dostępu do...
<laughs> Oj.
Bo tutaj są jakieś inne jeszcze skrzyneczki, do których nie znamy kodu.
A.
Oj, tak, no.
Jak poznać kod do tych skrzyneczek? Może...
No one są zakopane ogólnie, trzeba je odnaleźć.
No to szukajmy, one na pewno są gdzieś przy domku ptycha, bo to... O, ewidentnie czuję...
<laughs>
Ej, słyszę jakieś pikanko. Tu, tu!
Pik, pik.
Jest pikanie! Jest
A jest?
No jest blisko, blisko.
pikanie! Dobra, sprawdzamy.
Faktycznie ja poprawiam i słyszę, no dawaj, dawaj.
Dobra, wykopuję, wykopuję, co tutaj mamy.
Dobra, dawaj.
Okej. Jest to jakieś coś?
Au.
Halo? Ej, nic tu nie ma.
No musisz kopać, szukać, o!
O! Mam! Skrzynia, zobacz.
Udało ci się!
Skrzynka.
Ej, mam jakieś złoto i jakąś, e, jakąś książkę.
Złoto.
Książka.
I ta książka ma kod! dziewięć dwa dwa dziewięć. Dawajcie, szybko wpisujemy ten kod.
dziewięć, trzy, trzy, dziewięć.
Uuu! dziewięć dwa dwa dziewięć!
dziewięć dwa dwa dziewięć, noobek.
Dobra, dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
A, dobra.
Która to będzie ta? dziewięć dwa dwa dziewięć.
To będzie to po prawej, po prawej, po prawej.
Aha, po prawej, dobra.
To będzie ta.
dziewięć dwa dwa dziewięć.
Uuu, otworzyłeś!
Złoty wykrywacz kłamstw. Dobra, odkładam ten stary. W, w, zabieram wam, proszę.
O, dzięki.
Jeden dla ciebie, drugi dla ciebie. I co? Złoty wykrywa jakieś lepsze przedmioty, czy co?
Wow.
Zobacz, masz napisane, wykry, yy, wykrywa bardzo rzadkie, a poprzednie tylko rzadkie.
Ej,
O.
Czy może jakieś lepsze?
faktycznie, czyli teraz będziemy mieć coś dużo lepszego wykopanego. Ej, to mi się podoba.
Ej, super, no.
Dobra, dawajcie, szukamy w takim razie dalej. Eee, czy on będzie szukał w takim razie jakichś bardzo rzadkich rzeczy? Może wy coś y, znajdziecie teraz ciekawego, co?
Hmm. No właśnie, właśnie tak szukam, szukam.
Bardzo rzadkie.
Na razie miejsce tutaj nie pika.
Dobra, ja...
Tutaj nie, tutaj nic nie pika tutaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja, czekaj, muszę spaść na ziemię. Co? Co?
Chodź, po, Wojan, chodź za mną.
Dobra.
Tutaj mi coś zaczyna pikać w tą stronę.
Ej, mi coś tutaj pika!
Ej!
Za, mi coś tutaj pika, na tym przycisku mi pika! Ty,
Serio?
Serio?
sprawdzam, co tutaj jest w takim razie, czekaj, co tutaj mamy? Halo? Halo? Nic tu nie ma.
Właśnie.
Ej! Ej! Co to jest? Widzicie?
Ale pika przecież, co to jest, no? Co to jest za miejsce?
Zobacz. Co to jest?
To jest to?
To jest głowa?
To jest...
E?
Posąg.
<laughs> Co tu robi skin Katy?
Co?
Co jest?
To jest posąg.
Aha.
No tak, ale to posąg Katy, jakby, dlaczego on tutaj jest?
No tak, ale... Co on tu robi w ogóle? Dziwne.
Może Haken coś zrobił kiedyś, jak był.
On powinien... Nie wiem, on powinien być na górze.
Ale...
No, to było to, ale noobek mówił, że coś jeszcze mu pika. Gdzie ci
No.
Tak, tutaj, tu, w tą stronę, słyszycie to?
pika, noobek? Gdzie? Ej, co? Mm, no czekaj, to chyba u ciebie pika po
No, tutaj, tu.
Tu?
prostu, u ciebie.
Tu, naj, tu najgłośniej.
Ja nie słyszę, ale...
Tu mi najgłośniej.
Tak, dobra.
To
O,
Tu gdzieś mi najgórze.
sprawdzaj. Kop, noobek, teraz ty musisz wykopać ten prezent w takim razie.
dobra, dobra.
Tu gdzieś, ale nie wiem gdzie, czekaj.
No spróbuj kopać.
Wykop.
Ej, co? Co to jest?
Drewno?
To nie, to jest drewno? To,
Czekaj.
Co z tym drewnem?
to jest może jakaś baza czy coś, nie wiem, paliona.
A czekaj. Wykopę. Ej, patrz!
Ej, skrzynka!
O!
Mówiłem?
Co to jest?
Ej, Lucky, Lucky ten, czapka.
To są paliona
Zielony.
O!
rzeczy.
<gasps> Tak!
I te zielone!
Ej, słuchajcie, nie możemy mówić Palionowi, że to
Paliona.
O nie.
znaleźliśmy. To są jego zakazane pewnie rzeczy.
<laughs> Ty, ja pokaż, co to są?
Zobacz, mogę to założyć? Eee, czekaj. O!
<laughs> Ale
<laughs> O co chodzi?
Palion se z tym siedzi, palion z tym siedzi i się cieszy, że jest zielony.
fajne. No, to prawda.
Tak! O co tu chodzi?
Ej, ej, chłopaki, chłopaki, ja kiedyś oglądałem, to ja widziałem, że oni chodzili z takim czymś na, na plaży, nad morzem, to może my też pójdziemy nad morze, znaczy na
Dobra. Co? O,
O,
plażę.
dawaj, chodź.
dobre.
Pójdziemy sprawdzić.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Na plażę, na plażę.
Mm, na plażę, na plażę.
Także...
Ze złotem to znajdziemy coś mocnego pewnie.
Może... Oj tak, może jakieś złoto albo coś takiego.
<laughs> Uuu, no, dobra.
Czekaj, na razie mi nic nie pika tutaj.
Ja, ja szukam też w takim razie. Pik, pik, robi czy nie? Nie robi póki co pik, pik.
Pika. Ej, poczekajcie, coś mi pika, coś mi pika, coś mi pika.
Coś ci tam pika? Dobra, idę, idę.
Ale czekajcie, nie tu, nie tu, nie tu.
Pika ci?
Czekajcie, gdzieś, gdzieś tu. Ej, tu chyba gdzieś, czekaj, tu, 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 tu,
O! Dobra,
Tu nie ma nic, tu są
tu. Dobra.
wykopuj,
pochodnie tylko.
Kop, kop, kop.
wykopuj.
Ej!
O!
<gasps> Tak, piratów na pewno!
Skarb, co to jest?
E, co to są? Jakieś spodnie?
Eee, słabe.
Leginsy!
Ej!
<laughs>
Ale one wyglądają, jakby miały być dla nubka.
Słabe to.
Ej, no właśnie, noobek, zobacz, to są twoje leginsy, stary! To są twoje leginsy, załóż to, błagam.
Ty zostawiłeś tutaj pewnie kiedyś.
Wow, to nowa moda.
<laughs> Jakieś pirackie czy coś.
<laughs> Jak ty wyglądasz?
Mega fajne.
Ej, fajne to jest, że tak tam wykrywa.
Ja nie mogę, noobek, fatalnie wyglądasz, powiem ci szczerze. Dobra, mamy
<laughs>
Ej!
złoty, ale musimy znaleźć jeszcze, e, pewnie lepszy tam jest jeszcze jakiś, nie?
Tak, tak. Tam jest najlepszy z najlepsiejszych, co wykrywa specjalne, unikalne.
Czekaj, czy, czy, czy mi tutaj coś wykrywa? Nie, nie, nic mi nie pika.
Mi na razie też nic.
Nic mi to nie pika.
Cicho jest.
Tutaj już byliśmy, więc tam nic mi tu nie pika. Ej! Ej! Zaczyna mi pikać! Tutaj mi pika mocno!
Gdzie tu?
Gdzieś tu słyszę!
Tu! No, mi też, ja też
Pikanie!
Koło zoo?
słyszałem.
Tak, gdzieś tu, dobra, sprawdzamy.
Może tutaj, tu.
Dobra.
Eee,
Nic nie ma, kamień sam.
Ale nic nie ma, to może był jakiś kamień faktycznie, albo jakaś stara moneta.
nie, głębiej. Głębiej. Musimy głębiej. O!
Uuu, okej.
O! Mamy!
Ile rzeczy? Ej, co to są za rzeczy?
Co to są, co to jest?
Wow! Ja nie mogę, mamy, słuchaj, mamy chyba z kilka... Czekaj, dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć staków diaksów.
O ja, to jest tak dużo!
<gasps> Stack T N T, okej.
Wow.
I książka z piórem, dobra, sprawdźmy, co będzie w tej książce z piórem. Wychodzimy stąd, okej.
Dobra.
I zakupujemy i słuchajcie, przeczytajmy ją. Ej, to jest kod długi, chyba do tej ostatniej skrzyni.
Kodzik! To chodźcie, chodźcie!
Ej, tak, tak, tak!
Dawajcie na górę i w takim razie do naszej skrzyneczki ostatniej.
Kodzik, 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 kodzik.
Kodzik.
<laughs> Jaki jest kod? osiem pięć jeden trzy osiem. Dobra, wpisuję.
O, jaki długi.
osiem, pięć, jeden, trzy, osiem. Oby dobrze wpisał. O! Mam wykrywacz mocny. Ej, ale jest tylko jeden, więc wy będziecie dalej ze złotymi, a ja
O.
A.
diamentowy.
No, no, no dobra.
<laughs> Ej, dobra, to w takim razie ja chyba teraz będę szukał jakichś niesamowicie dobre rzeczy.
<laughs>
Ty, to faktycznie może tak być.
Ej, dobra, stop, stop, stop. Chodźmy koło mojego domku tylko na chwilę, bo chcę tam zobaczyć, czy coś tam nie ma. Na szybko, dobra?
O!
No to też jakiś pomysł.
No dobra, w sumie obok twojego domu faktycznie może coś być. Chodźmy, Nubek, tam sprawdzimy, dobra.
No właśnie, bo tam jeszcze nie byliśmy, co nie?
A.
No, o.
Tylko odpalcie tam dopiero jak tam będziemy ten wykrywać.
Ej.
No dobra, dobra, dobra.
Ale ta elytra szybko lata, ja nie mogę.
On jest szybsza jakaś? Nie.
No, nie wiem, mam wrażenie, jakby była trochę szybsza.
No tak. Dobra, cicho, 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 cicho.
<laughs> Co jest, Nubek?
Trzeba się skupić, czy tutaj nie ma żadnego intruza.
Dobra, szukam, ale...
Szukaj, szukaj, szukaj.
Ale mój może nie wyszukiwać tych rzeczy, co twoje, Nubek.
Ej, stop! Stop, stop, stop!
Co?
Cio, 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 tu nie, tu
Słyszysz pikanie?
Słyszysz pikanie?
nie, tu, tu, tu gdzieś, czekaj.
Eee, no. O, a mi nie wykrywa, bo to
No to kopiemy.
Co?
pewnie jakieś nubskie rzeczy są.
Koło sklepu?
O to pewnie właśnie. No dawaj, kopiemy.
Dobra, to...
Czekaj, tu, no dosłownie tu.
No to kop. Dobra.
Dobra. No nic nie
Tutaj, no.
To nic nie ma.
ma.
Ale pikało.
Ej! Woda.
Ej, woda, ale to, to woda raczej nie.
O!
Nie wiem, czy coś tam jest.
Ej, jest, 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 zobacz.
Jest tam coś, czy nie?
Jest, Nubek, skrzynia!
Tak, skrzynka, nubek.
Dobra.
Ej, dobra, co to było?
I co tu jest?
<laughs> Aha, wie, to już wiem, dlaczego mój wykrywacz nie chciał tego znaleźć, bo to jest dla nubka.
Co to było?
To jest...
Co tam było?
Banany, stary, tutaj były.
Co ty gadasz?
<laughs> Banany.
<laughs> No zobacz, trzymaj, Nubek, banany, łap. O.
Naprawdę banany?
Zadowolony jesteś już? Zadowolony?
Ej, ale ekstra!
Ja. Ekstra, no.
<laughs> Tobie się to podoba, no nieźle.
Ej, dobra, stop, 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 stop! Bo jak, hmm? jak szedłem tędy, to słyszałem jeszcze coś jednego.
No. Ja?
Tu?
Co? Jeszcze?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra.
W tą stronę, tutaj, tu byłem, czekaj.
E, halo? Halo, halo, czy coś słychać? Ja nic nie słyszę.
No halo, czy coś tutaj jest?
Ja nic...
Tu, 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 tu.
Tu?
Tu gdzieś coś słyszałem.
Ty masz pewnie tam znowu coś nubskiego, bo mi nic nie
No
Nie, to...
pika.
właśnie, mi też nie pika.
Serio, zobaczcie to, zobaczcie to, musicie.
Dobra.
No dobra, no dawaj, kop.
Kopu, kopu, kopu. Kopu, kopu.
Gdzie jest jakaś dziura?
Nie wiem, czy coś tu jest, ale pikało
A to nie ma,
Ej, mam
mi.
pusto.
kolejne!
Co to?
Wow!
Co to jest?
To?
Łe, to są kolory z wełny, które zostały po tej e, wieży, stary.
Aha.
Aha, czy to skrzynka stara.
Skrzynka, no.
Stara jakaś skrzynia, pewnie tutaj jeszcze, patrz, z tej wieży zostało.
A.
To, to już wiem, czemu mi to nie pikało, takie słabiackie.
<laughs>
Ej, dobra, szukamy
Aha.
Ja.
czegoś mocnego. Ja teraz szukam, bo ja tutaj ewidentnie mam najlepszy diamentowy wykrywacz i on znajdzie coś ultra dobrego.
Szukaj, szukaj.
Szukajmy. Tu nic, tu nic, tu ni i nic.
Tylko...
Ej, czekaj, chyba w stronę... Ej, dobra, zaczynam słyszeć jakieś pikanie.
Ej, tutaj chyba.
E? Czekaj. Tu ewidentnie mi coś pika, tu w całym obszarze, gdzieś tu.
Tu, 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 tu. Gdzieś w tym miejscu.
Mi też coś pika tutaj, tak głośno.
Czekaj, to może gdzieś tu?
No jest, jest głośno, sprawdźmy to. Ten odcinek chyba bardzo wam się spodobał, tak samo jak spodobają wam się rzeczy z Wojan Team, na przykład takie kozackie puzzle. Dodaliśmy również nową maskotkę Wojana, która wygląda ultra słodko i jest bardzo miła w dotyku. Mamy też wiele innych rzeczy na Wojan Shop, a specjalnie dla was do każdego zamówienia za darmo dorzucamy takie zdjęcie z moim autografem. Tych zdjęć podpisuję dla was naprawdę bardzo dużo, abyście mieli pewność, że robiąc Zakupy, na pewno takie ładne zdjęcie dostaniecie do swojego zamówienia. Także jak widzicie, warto robić zakupy na Wojan Shop, co nie? No jasne, że tak. E, Okej, wbijajcie, pierwsza linia w opisie. Uwaga, dobra.
Czekaj, tu?
Halo, halo, halo. Ty.
Ej, to musi być coś mega dobrego, jak nam wszystkim pikało.
To może...
Albo głęboko jest.
Właśnie.
Ej, co?
A, spadłem!
Co to?
Ej, e, auto?
What? Ej! <gasps> Znaleźliśmy samochód!
Nie!
Ale kogo to jest auto? Przecież to jest jakieś takie szare, kremowe?
Ty. O co chodzi? Jakieś no...
To nie jest niko-, nikogo z nas.
Nie.
Czekaj, wyjdę i sprawdzę to auto, tutaj rzucę, uwaga. Eś. Ej, to nie jest nikogo z, naszy, z nas auto, przecież ono jest jakieś...
Ej, wiecie?
Jakieś wyblakłe, ty, jakieś kremowe.
Mi, mhm. Mi się zdaje, że to, mi się zdaje, że to mogło być auto Catnapa i ono po prostu już wyblakło.
No, może, ej, w sumie długo mogło być pod tą ziemią.
Może. Dobra.
Ej, noobek, nie rozwalaj nowego auta.
<laughs>
Może ja sobie wezmę i przekoloruję.
A no, to jest dobry pomysł.
<laughs> O!
Ej, a może szukajmy skarbów w aucie, chociaż nie, będzie pikać, to lepiej nie.
No właśnie, bo tutaj auto to wiesz to.
No właśnie.
No dobra, szukajmy dalej.
Dobra, ja sobie to auto, wiesz co, e, zaparkuję pod moim domem. To będzie moje nowe auto i sobie je przekolorujemy na niebieski. Widzowie, będzie kozacko. <laughs> O, proszę bardzo. I pięknie zaparkowane. Dobra, a wy gdzie poszliście? Halo?
Ja jestem koło parku, ale wiesz co?
Tu stoimy, czekamy.
Może pójdziemy też trochę na Nowe Wojanowice. Bo tam może też coś być poukrywane przecież.
Albo, albo na najstarsze Wojanowice, pierwsze miejsce, gdzie ty w ogóle kiedykolwiek byłeś.
<laughs>
No dobra, chodźmy w takim razie tam, może coś znajdziemy. Szybciutko. I, i oby nam się udało, dobra.
Szybciutko. A ja tu masz fajną elytrę, taką szybką.
Tak szybka.
No ona jest ultra szybka, zobaczcie jak szybko.
Ej, to w sumie to fajne, że to znaleźliśmy.
Puu.
Mi to się podoba mi na plus.
Tak, tak, dobra.
No tak.
Ej, czekaj, Z usłyszałem jakiś tu... Czekaj, o, w tym kierunku, pikanie.
Masz coś?
<gasps> Pod wież... Co?
Co? Pod wieżowcem Nubka?
Wieżowiec Nobka? E.
Nubek, co ty tu, co ty masz pod wieżowcem?
Czekaj, stop, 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 odsuńcie się. Ja muszę to sprawdzić.
<laughs> Nubek, coś gdzieś tutaj mi pika, Nubek, coś tutaj jest, Nubek, co
O.
W tym miejscu.
ty chowasz pod wieżowcem swoim? Coś chowasz, Nubek.
Dobra, kopię.
Kop.
Kop, kop, kop.
Co to?
Ej!
To to, a to, ten, to,
<gasps>
To tajna baza?
to, to moja, no.
What? Co, Nubek, ty masz?
Nubek, co to jest? Co to jest, Nubek?
O co chodzi?
Moja tajna baza, no co?
Jak to?
Aha. Ale ona jest...
A czekaj, to, to jest jakieś zejście niżej.
Wypadł stąd, wypadł stąd!
Czekaj, czekaj, tu się idzie niżej.
Nie, ja idę to sprawdzić, co tutaj jeszcze jest?
No nie!
<gasps> Ej!
Idź, Nubek, bo ja też chcę wejść.
Jakie tu rzeczy są? Wow! To już...
Co to jest za miejscówka?
To już wiem, czemu mi tak pikało!
To Paliona.
A w skrzynce coś jest?
Ej, właśnie, to jest Paliona!
Biblioteczki.
<laughs> Ale to miała być twoja tajna baza, Nubek.
Ale moja była na górze, a Palion zrobił tajną bazę pod moją tajną bazą.
<laughs>
<laughs>
Ej!
A, to nie ma sensu kompletnie.
Ja nie mogę.
Dobra, wyłazimy stąd.
Dobra, wyłazimy stąd, chodźcie.
E, tutaj trzeba... Ej! Dobra, pyk i pyk. Dobra, wiesz...
Ach.
Dobra, wyszedłem, super. Okej, no to co, idziemy na nową część Wojanowic i tam będziemy szukać rzeczy, tak?
Idziemy!
Mm, dobra.
Tak, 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 tak.
Wiecie co, chcesz, chcesz ptycha te diaksy, ja ci je mogę dać, zobacz.
O, no to pewnie, że chcę, dzięki.
Rzucam ci te diaksy, proszę. O, rzucam ci to złoto.
Ja je zainwestuję w nowe wynalazki.
W sumie, w sumie, w sumie ptycho może wziąć też moje banany.
Ale...
Ej, ty noobek nie chcesz bananów? Eee, dziwny
A w
Powiem ci, Nubek, że
jesteś.
sumie możesz wziąć.
banany to nie przydadzą mi się za bardzo.
Okej, słuchajcie, szukajmy w takim razie na Nowych Wojanowicach.
O, pika mi, pika mi, pika, pika, pika.
Pika ci? A mi, mi nie, mi nie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie słyszycie, nie słyszycie?
Nie.
Nie.
Tu chyba gdzieś, tu. Czekaj, tu?
Eee, tu jest dużo pochodni, tu coś musi być,
Tu?
Tu chyba, tu.
sprawdźmy.
O!
Eee, jest!
Ej, co to jest?
<gasps> Zobacz.
Co to? Ej, patrzcie, co to jest!
Ej!
Dużo zeszytów Wojana!
Zeszyty!
Zobaczcie!
Ale fajne!
Wow!
To w szkole ktoś miał chyba i zostawił tu.
Zobaczcie!
Tak.
Normalnie tak, do szkoły musiał zostawić, słuchajcie, te zeszyty są przekozackie.
Albo... Albo ja po prostu zostawiłem przed lekcją, nieważne.
<laughs>
A, no oczywiście, noobek, musiałeś to
Eee.
Nubek.
A na tym, a na tym, a na tym zeszycie jestem ty i ja, patrz.
schować, noobek, a zapis... Ej, faktycznie, zobacz, jest Wojan, jest noobek, jesteśmy sobie razem, tutaj jest sam Wojan, a na drugiej stronie razem z...
<laughs>
A nie, wyrzuciłem nie ten. <laughs> Tutaj jest razem z Nubkiem,
<laughs>
Tak.
elo! I słuchajcie, te zeszyty są oczywiście dostępne na Wojan Shopie, cały czas wbijajcie wojanshop kropka p l jak potrzebujecie do szkoły.
Ja kupuję.
Ej, noobek kupuje, noobek poleca. Dobra, zakopmy to i w takim razie chodźmy mm, dalej tutaj szukać kolejnych znaków, dobra.
Uuu.
Znaki, znaki, znaki.
I te znaki...
Znaki, znaki, znaki.
Coś...
Słyszycie coś albo widzicie?
Ja słyszę, ja słyszę, czekaj, e...
Mi nie wykrywa. Ty masz chyba
Pip,
Czemu...
lepszy zasięg, wiesz, tym diamentowym.
pip, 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 pip.
No, diamentowy lepiej działa.
<laughs> To nubek.
Ej!
<laughs>
Dokładnie to mi pika, noobek!
<laughs> Żartuję.
No troluję.
Skąd wiedziałeś? Tutaj mi pikało.
Serio?
No naprawdę, dobra, spróbujmy wykopać, okej.
Tu?
Okay.
Jest coś!
Ej!
Co to?
Co to jest?
<gasps> Pierścionek złoty został znaleziony.
Pierścionek? Ej, to, to może Kati zgubiła, albo nie wiem.
<gasps> Ej, może, czekaj, co to jest za pierścionek?
Może tak.
Kiedy noszony jako pierścień plus dziesięć procent szybkości. <gasps> Co?
Wow!
Let's go!
Mogę to jakoś założyć?
On ci daje prędkość.
Eee, może po prostu muszę tak trzymać? O, czy to mi no, daje prędkość? Nie wiem, czy mi teraz daje prędkość, ale mam złoty pierścień! Zawsze dobrze mieć złoty pierścień.
Ale super!
<laughs> Haha, okej, to mi się podobało.
Hehe.
Mm, dobra, szukamy dalej, słuchajcie. I, i czekajcie, czy wy coś gdzieś może macie?
Ja właśnie nic nie słyszę już tutaj teraz.
Nie.
Dobra, to musimy się kierować gdzieś dalej. Ja muszę zdjąć tą czapkę, bo ja czuję, że ona coś zakłóca nasze dźwięki.
Właśnie może tu?
O, dobra.
No właśnie.
I teraz lecę.
Tutaj patrzę w ścianie, ale nie ma.
Ej, a pa, może powiem ten, może pod księgarnią, patrz, jesteśmy blisko, może coś tam będzie.
Co?
<gasps> Ej!
Ej, w sumie księgarnie mają dużo różnych, wiesz, książek.
Wiesz, pradawne enchanty jakieś super.
Pradawne...
O.
Dobra, szukamy pradawnych enchantów w tym.
Ej, dobra, proszę, żeby to było, żeby to było, żeby to było.
Oby, dobra, szukajmy, szukajmy, uwaga. Ej, ale noobek, musisz nas puścić do księgarni, bo tutaj jest e, zablokowane.
To było to jest hakera jakieś. O!
Nie, nie damy rady, a ja próbuję szukać.
No tak, tak, tak.
No póki co jeszcze nie słyszę żadnego pikania, może naokoło, gdzieś tutaj polecę. O, otworzyłeś.
Chodźcie, chodźcie jak coś.
Dobra, idę, idę, idę.
Dobra, idziemy.
Dobra, szukam pikania, czy mi pika, czy mi nie pika.
Zapraszam.
Mm, mi nie pika.
Mm.
Wiecie co, ja wiem, ja wiem, ja wiem, patrzcie. Tutaj jest y, tajemne zejście na dół. <gasps> I tu...
O, ja tu nigdy nie byłem jeszcze.
Uuu.
Tu, słuchajcie, będzie lepszy zasięg. Dobra, sprawdzamy, szukam. Eee, pikać mi tu... Oj, czekaj. Coś mi pika gdzieś w tym kierunku. W tym kierunku mi pika, słuchajcie.
Tu?
Chyba zaczynam e, wyczuwać coś. Gdzieś tu mi pika!
Gdzieś tu, nie? Mi też tu właśnie zaczęło teraz pikać.
Tak! Dobra, to znak, widzowie. Jak mi pika, to, e, to chyba to gdzieś tu. Otwieramy.
Kopiemy!
Kopu, kopu, kopu. Kopu, kopu.
I co?
Nic tu póki co nie ma. O!
Jest?
Księga! Ale przecież wszystkie kody już wyczerpaliśmy. To co tutaj będzie?
No to co to jest?
<gasps> Nie wiem, stary. E, tutaj jest jakieś opowieście z Doliny Wojanowic? Co?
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 To może moje?
Czekaj. Może...
Nie, nie, no, ale skąd Nubek to miało być twoje tutaj?
Dobra.
No czasami je zostawiam.
Czekaj. Przeczytajmy, o co chodzi w tej opowieści z Doliny Wojanowic.
O.
Istniał kiedyś ktoś tak potężny, aby wskrzesić każdego. What?
Co?
To jest jakaś stara księga. Bał się go każdy ludzki stwór. Na jego drodze nikt nie stawał.
Ludzki stwór.
Nikt mu nigdy nie przeszkadzał.
Aha.
Jeśli mu przeszkodzisz, zostaniesz poskromiony. I jakiś, jakiś N E jakiś napisany te.
Jakie straszne. N E?
Ej, czekaj, czekaj.
Co N, N E?
Jak Zews wskrzesał wszystkich?
Nie wiem, no to jakaś stara księga, ale co ona mogła robić pod księgarnią?
Podpisał się N E. Tylko co to może być?
E,
To jest księga
Końcówka jakaś.
N E?
ca... księga ma...
N E.
cacy.
No może, stary!
To może być ta księga.
Księga tak! Pradawnego stwora!
Wskrzesić każdego, czyli ktoś mógłby na przykład Catnapa, albo, albo
Możliwe.
Ale...
hakerkę, albo hakera, albo, albo
A nie myślicie?
<gasps>
Herobrine'a?
Nie myślicie, że to N E to nie jest jakaś podpowiedź do czegoś?
N E na pewno oznacza dla mnie nie wiem.
E, e, e?
<laughs>
N E.
A
N E nie
No,
może?
wiem.
dziwne.
Ej, ale dobra.
A może oznacza macace?
Co?
Księga była taka.
Okej. Może. Dobra, ale co, istniał kiedyś ktoś tak potężny, aby wskrzesić każdego.
No była taka księga.
Dobra, ja nie chcę tego dalej czytać.
Dobra, nie, nie myślmy o tym, bo, licie, bo to
Weźcie tą księgę.
Ale wiecie co?
jest jakieś stare.
Ja na pewno będę pracował nad tym i będę szukał może jakichś odcisków palców na tym czy coś.
No. O, dobra, Ptycho, weź to do swoich badań i może
O.
Dobra.
coś odkryjemy. W każdym razie, ja, ja chyba już mam dość szukania tych pradawnych rzeczy.
Dobra, dobra.
Ja już mam dość szukania, bo dziwne rzeczy znajdują się pod Wojanowicami. Siemano, tutaj dwa Wojany. Wiecie, że otworzyłem własny sklep stacjonarny Wojan Shop? Mamy w nim wszystkie produkty, które są na stronie. Od teraz możecie przyjść do sklepu, do Wojana w prawdziwym życiu i wejść do świata Wojanowic. Mamy w nim kolorowanki, koszulki, bluzy i wiele więcej. Sklep znajduje się w Galerii Młociny na pierwszym piętrze. Do zobaczenia. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.